Czy mógłbyś nam pokazać na konkretnym przykładzie, jak działa Get The Look i trochę jak działa stylista?
To jest Get The Look budowany na, na jednym z naszych, jednego z naszych klientów, to jest sklep Ombre, który jest bardzo otwarty na różnego rodzaju takie nowości i testowanie A I. No i tutaj mamy właśnie ten, to, to kupowanie przez inspirację poprzez gotowe stylizacje. No i, no i jak to działa? Działa to w ten sposób, że mamy, tak jak na Zalando, stworzoną stronę całkowicie automatycznie przez, przez A I, który na bazie asortymentu sklepu wybiera te zdjęcia, gdzie te, te, te Get The Looki już powstały, nie gotowe stylizacje. Oprócz tego jakby A I automatycznie też opisuje stylizację, budując jakby dodatkowy content, tak? Bo ludzie szukają stylizacji nie, nie na zasadzie, nie na zasadzie również spodnie jeansowe, ale potrzebuje stylizacji na jesienne spacery, tak? Więc jakby to jest nowa jednostka kontentowa. Natomiast to, co jest ważne jakby w całym tym, w całym tym A I-u i, i styliście, to jest to, że on taki look jest w stanie znaleźć w sklepie produkty, które ten look tworzą, czyli na bazie istniejącego asortymentu. To może być oczywiście asortyment, na przykład te, to zdjęcie mogło być stworzone z asortymentu na przykład w zeszłym roku, ale dzisiaj nam się zmieniła kolekcja, tak? Już nie mamy tej starej kolekcji, więc my musimy połączyć to z nową kolekcją, więc A I stylista jest w stanie to, to zrobić. Idąc dalej, to są dalej te, te wariacje na temat. To okej, no może mi ta kurtka nie leży, ale czy masz coś innego, tak? To to pokazujemy, dobrze, mamy trochę inne takie, takie zestawy tych stylizacji, które już zaczynam składać na bazie tego, co tutaj mi pokazałeś, e, jakiś taki wzorzec, po to, żeby się zainspirować, jak ja mogę wyglądać. Być może taką podobną kurtkę mam też, też w domu, tak? Chcę po prostu spodni albo, a, albo butów, tak? Więc to jest jakby wszystko tworzone automatycznie, czyli to, co dzisiaj na przykład na Zalando jest tworzone przez grupę influencerów, tutaj mamy to zdemokratyzowane przez, przez A I i udostępnione jakby dla, dla osób, które, które chcą kupić taki gotowy, gotowy zestaw. Co jest jeszcze ważne, tak, to są też automatyczne rozpoznawanie, na jaką okazję jest dany, dany look, tak, i inaczej będziemy mieć na wiosnę, lato, tak, no dzisiaj nie mamy wiosny, lato, ale tutaj są też gotowe stylizacje na, na okres wiosenny. Też jakby bazując na aktualnym asortymencie, jak widzimy, mamy wybraną tą koszulkę, spodnie, buty, które dzisiaj mamy w sprzedaży, nie, bo pamiętajmy, że w, że w e-commerce ten e, e, asortyment rotuje, tak, więc my nie jesteśmy w stanie tego, nie ma takiego kosztu, który byśmy poświęcili, żeby to ręcznie utrzymywać, bo codziennie nam się ta, e, e, ten asortyment zmienia, tak, no i możemy się dalej jakby, jakby już bawić, tak. Możemy sobie też, to jest kwestia oczywiście dalej interfejsów, tak, powiedzieć, drogi Drogi, drogi A I stylisto, ja widziałem taką stylizację na mieście, na blogu, wrzucę zdjęcie i dostanę jakby podobne rzeczy. Albo drogi stylisto, ja mam taką koszulkę w mojej, w mojej szafie, dobierz mi do tego spodenki na, na letni spacer, tak? Więc to są te, te elementy, które, które A I stylista potrafi robić, tak? I oczywiście jakby podejście do stylu, tak? Czyli styl casualowy to, to jest bardzo, e, bardzo dowolny, że tak powiem, nie? Natomiast no, możemy powiedzieć, że e, znajdź mi styl bardziej elegancki, tak? No to, to widzimy, że ten stylista już wybiera samodzielnie, automatycznie rozpoznając, ponieważ jakby tutaj w ogóle nie było dodam czynnika ludzkiego, nie? To wszystko dzieje się automatycznie e, przez, e, przez algorytmy, które, które pod spodem rozumieją tą modę, określają, na jaką okazję jest dany, dany ubiór, czy to jest styl elegancki. Można oczywiście tych stylów jest bardzo dużo, tak? Czyli, czyli to w zależności też od asortymentu sklepu można sobie te, te style w różny sposób jakby, jakby definiować i, i w ten sposób stworzyć jakby nowe doświadczenie dla użytkowników. Ty nie musisz przebiegać teraz po całym sklepie, wchodząc na, załóżmy, od spodni, tak? Teraz ja mam sobie takie spodnie, co ja mam z tymi spodniami dobrać, tak? Tylko ja po prostu chcę sobie znaleźć cały taki set i taki set kupić, bo według mnie wygląda on fajnie, tak? Oczywiście dodając tutaj głębiej te elementy U X-owe personalizacji sylwetki, dostajemy właśnie ten element personalnego stylisty, który, który może składać nie tylko jakby te zestawy z trzech ubrań, to jest wszystko oczywiście konfigurowalne, ale jakby, nie wiem, tam z sześciu, siedmiu różnych asortymentów, ale dopasowane pod konkretnego użytkownika i znając też jego historię, my możemy to dalej personalizować, tak? Czyli też znowu skracać mu ścieżkę dojścia do tego, do takiego ubrania, które, które mu się podoba, jak to robi chociażby Netflix, tak? Czyli pokazać parę zdjęć, te, te, te stylizacje mi się podobają, e, szukaj mi podobnych, tak? Bo, bo ja chcę mieć taki look, w tym się, w ty, w tym się dobrze czuję.